Dobry.
Dzień dobry.
Piątek?
Kontek.
A do czego latarka? Dzień dobry, Wojtuś.
No dzień dobry.
A latarka, bo będziemy szli na strych.
A na strych, tak?
Tak. Będziesz niósł walizkę.
A jakie ładne podwórko.
No.
Bo tylko tam jeszcze, mówiłem, kontener, tam to zarzucić.
Dzisiaj koszenie było. Tutaj chodników.
Kto wykosił?
Kosiła firma.
Zatrudniłeś firmę?
Kościli tutaj y, ulicę. On poszedł,
Poszłem na, bo przyjechali kosić, to będzie trzeba wykorzystać i tu.
porozmawiał z właścicielem i jeden przyszedł i skosił. I moment to ile? dziesięć minut, pa, pa, pa.
Nie tylko ulica, ale i tu, i od ulicy skoszone,
I od bramki widziałem tutaj.
i od bramki skoszone, że będzie, jest na ekstra.
No to rozpinacze od razu.
Jest dojście do sznurków.
No, teraz to bajka.
Teraz jak bieliznę wieszać, to można dojść normalnie. Jest wszystko poko...
Ale jak ty tu bieliznę powiesisz, jak pada deszcz?
Co?
Deszcz pada, to jak ty bieliznę powiesisz?
Ja musiałem pozdejmować dzisiaj.
Na strych będę nosić na razie.
No.
Ale już wszystko jest, będzie coraz to lepiej.
No już teraz przystaje znów.
To patrzę, przygotowania do imprezy pełną gębą.
Tak, tak.
Tak? Tam też wykoszone?
Eee, jutro rano przyjadą. Ciągniki cztery.
Jutro rano, tak? Aha, cztery ciągniki? Załatwiłeś?
Tak? A co myślisz, że ja, że, że ja nie załatwię?
To ja nic nie mówię.
I, i chodnik będą układać po niedzieli.
Chodnik?
Tak? Nowy.
Po tamtej stronie, tak?
Tak?
Ci sami co ścinają?
Co?
Ci sami co ścinają trawę?
Będą ścinać.
Ale ci sami, tak?
Nie, inne.
Inne?
Inne. Brygada przyjedzie, przyjedzie, przywiozą płytki nowe, przywiozą wszystko.
A jaki kolor?
Szary.
Szary? Taki chciałeś?
No. Ale to nie polu, tylko płytki.
A, płytki.
No. I będzie fajnie.
A garnitur przygotowałeś na jutrzejszą imprezę?
Tak.
Tak?
Tak. Podgolę się. A ty też możesz być podgolony.
No ja podgolę się też.
No.
Pod pachami szczególnie.
No.
<laughs>
<laughs> No a co? No o.
Nie tylko.
Nie tylko.
No.
Jeszcze.
Bo i piętro niżej muszę golić się.
Ale z przodu czy z tyłu?
I z przodu.
Z przodu?
Z przodu.
A z tyłu nie ruszać?
Nie.
Nie?
Nie.
O kurwa.
Z tyłu niech będzie zarośnięta. <laughs>
Ale dobra pogoda teraz, nie pada, w sam raz.
No.
O. Ale fajnie powykaszali, no bez kitu.
Co?
Fajnie wykosili.
No.
Można wejść normalnie tutaj. O kurna. Żeby kolegów nie spotkać tylko.
Nie tak jak e, Andrzej.
Tylko te go, gołąbki to trzeba stamtąd wziąć.
Ale kosił, wiesz skąd? Z firmy, ale w firmie był zatrudniony z Białorusi.
Zapłaciłem dla jego.
Zapłaciłeś, tak?
Tak, ile mówił? Zapłacone.
I Wojtek też prezent dał, tak?
Tak.
W reklamówce.
No.
Dobrze, dobrze, należy się.
No.
Ile długo to kosił?
Nie.
Szybko.
piętnaście minut.
piętnaście minut? Chyba do, dobrą kosę chyba miał, co?
O. Żyłkę.
Żyłkę? No to a u ciebie to, to ten.
Żyłkę właśnie dobrze się kopie.
No.
A u ciebie nie da się przerobić na żyłkę?
Da się.
Da się.
No to lepiej na żyłkę niż tym. No to i super, no.
Ale jedno żyłko kosił, skończyło się, założył nową żyłkę. To tak jak poszło. Trymiga. Tam zaczął kosić. Miał żyłkę założoną, ale już się, jak powiem, kończ, kończy, kończała się. To jeszcze ci powiem, założył nową, poszedł do samochodu, obciął. Na szpuli była. Wiesz? To wziął, obciął kawałek sobie nożyczkami.
To trzeba było poprosić jego o kawałek żyłki.
Co? Rozumiesz?
Trzeba było poprosić jego o kawałek żyłki.
Yy, miał taką żyłkę, że do mojej pasował, yy, widział moją piłę, mówił, że nie będzie pasować.
A, ta żyłka nie będzie do twojej.
Nie, każda żyłka do, jest do innej piły.
A nie chciał się zamienić na ko...
Do innej kosy, przepraszam.
A nie chciał się zamienić na kosę?
Co?
Nie chciał się zamienić na kosę?
Nie.
A proponowałeś?
Mhm.
Tak?
Mhm. I po prostu lepsza.
<laughs> Lepsza, no.
I, i szelki miał nawet. Mówię, zajmij pan szelki nawet.
No widzisz.
Nie, żarty było. Dobra, idziemy dalej pokazać. O, widzisz. I tu skosił, widzisz?
To tuż tu kwiaty były.
A skosił, bo ja mówię skosić.
Nic nie będzie. Nic, niczego nie będzie.
No tak niczego nie ma.
I tak niczego nie ma. <laughs> No to tutaj ja widziałem, że skosił. Ale tu, ale po, zobacz, pominął trochę.
Co?
Pominął. A tu?
Gdzie?
No co?
<laughs>
Czy to kwiaty?
To kwiaty.
O, tutaj patrz, zaraz pokażę. Tutaj o. O, elegancko wykoszone wszędzie. Jeszcze węgiel, zobacz, stonogi.
No.
To co ty nie pozbierasz?
Będę zbie- po, jak przyjdziemy, będę zbierać węgiel. Widzisz? Tak nisko skosił, że jak nie wiem, fajnie.
O, to teraz już do końca lata będzie. Tutaj też, tak? Za tym.
Tak.
W ogrodzie.
Tak.
Elegancko, człowieku.
I nawet...
To już tam mi nie pokazuj.
Co?
Nie, ja tam nie będę szedł. Ja... Chodź tutaj chwilę jeszcze, bo ja nie mam czasu.
Chodź walizkę zaniesie.
Walizkę? A co tam w tej walizce?
Aha, na górę.
Kamienie?
Co?
Kamienie?
No.
Co ty tam niesiesz?
Na bieliznę.
Na bieliznę?
No. Chodź, bierz tą żółtą walizkę z samochodu.
O tą walizkę mam wziąć?
Tak.
I co, ty tu bieliznę będziesz pchał?
Co?
Bieliznę będziesz pchał? Majtki tu będziesz pchał?
No.
O kurwa. O tam nic nie ma w środku? To tą wodę, no to gdzie ty tu będziesz majtki pchał?
Dobra, dawaj, dawaj.
Majtki będą mokre.
Nie będą, nie. O.
Toż to mokre, to musi wyschnąć, Krzysiek.
Na, na tylko wyschnie. O.
A to tylko ją zanieść, tak?
Co?
To pustą ją zanieść, tak?
Widzisz, na.
Ją pustą zanieść, tak?
Pusto.
Ja myślałem, że ty majtek chcesz tam napchać.
No. Weź.
A gdzie tu wziąć, jak tu rączki nie ma?
Pod pachę weź.
Pod dupę, jak to mokre. Co ty myślisz, co ja? To śmierdzi, kurwa.
Dawaj, dawaj.
Zobacz, powąchaj to. Powąchaj, to musi wyschnąć, ty. To wali, kurwa, przemoknięte.
Tam wyschnie. Kurwa, jak ty nie chcesz.
No ja ci pomogę, no.
Dobra.
Fu.
Nie to gdzie to walizkę? Jak to
Smród, no kurwa. O tutaj, Krzysiek, połóż tutaj o pod wiatę, niech to wyschnie.
stare.
I jutro się zaniesie. No gdzie ten smród tam ładować?
Dobra.
O, i niech tak se przeschnie to.
I gdzie ty będziesz to walizką jeździł?
Majtki będzie trzymał tam, powiedział.
I kalesony.
No i kalesony. To Krzyśku, ty o, o której to? Jak o piętnastej się zaczyna, to o której tam idziesz?
Ale i te będą już przyjeżdżać o trzynastej, czternastej,
No to jutro będziesz miał dużo widzów, pewnie. Tak?
a o dziewiątej przyjadą ciągniki.
O dziewiątej ciągniki, tak?
Cztery sztuk.
A jakie ciągniki?
Nie wiem jakie, ale z firmy przyjadą, będą kosić.
Aha.
Mnie nie obchodzi jakie ciągniki, aby kosiarki i skosi.
Bo tu, bo to tu za płotem, tak? Co ta trawa duża?
Tak. Ech.
No i dobrze, no.
A, aby skosili.
No toż tak.
A cztery mogą i Ursusy i, i jako chcesz. Mogą bizony nawet przyjechać. <laughs> Kombajny i kosić, i mucić <laughs> trawę.
Kombajnami?
I od razu.
I tu nie skosiło. No to, a tu w rynnie.
Gdzie? A.
No.
Powyrywać.
A weź i wyrwij. A jak to wyrwiesz?
A normalnie.
No to wyrwij.
Drabinkę postawić i w lesie.
A co, ty nie sięgniesz, Wojtek? Ty wysoki jesteś. Za tą gałąź. To drzewo chociaż.
A ty nie wysoki?
No tu urosło, drzewo rośnie.
Drzewo rośnie, patrzcie.
No.
W rynnie. O, tu.
A ty wszystko...
Orzechy włoskie.
E!
No co? O! No to jest fenomen. W, w rynnie rośnie ten.
No.
Drzewo.
No.
To jest fenomen, Krzysiek.
No.
No takie rzeczy trzeba pokazywać. No tak.
No. Fenomen, fenomen.
No jakie plany na dzisiaj?
No dzisiaj?
No.
Trzeba będzie wstać, zaraz posprzątać mieszkanie i podgolić i...
Toż czysto masz.
Co?
Czysto masz.
A z łóżka posprzątać wszędzie.
A, z łóżka to tak.
No.
A Wojtek patrzy, pozmywał podłogę. Elegancko. Poodkurzałeś?
No, z jednej strony, a i on z drugiej.
Razem. Razem podkurzanie.
A, jeden swoją stronę, drugi swoją, tak?
No.
No co?
Odkurzać musiałem wytrzepać worek, bo wiesz, pełno było, już nie ciągnął.
No, no. Taki bez...
A, ja, a jak pusty worek, to już...
Taki bezworkowy musisz kupić, Krzysiek.
Co?
Bez worka. Są takie bez worków.
Nie, workowy lepsze.
Lepsze? No do sadzy lepsze.
Co?
Do sadzy, jak ty wyciągasz sa tu z pieca.
No. No.
To lepsze, no. Ale źle, że deszcz pada.
Co?
Źle, że deszcz pada.
No.
Bo zaraz trawa urośnie znowu.
Znowu skosi się.
Znowu za... To trzeba było wziąć telefon od niego.
A ja mam do firmy.
A to firma przyjeżdża specjalnie do ciebie?
Ja do e, zakładu komunalnego dzwonię i one zlecają wszystko.
Dobra, to otworzysz.
Wszystko.
Tak, on mi otworzy.
Też ja non stop chodzę.
Chodź. Do domku.
Ale po co?
Właśnie. No po co?
Ja pojadę już do domu też. Ja z pracy dopiero.
Trochę porozmawiamy, chodź.
No to już porozmawialiśmy przecież.
To jutro jest czas.
Jutro pogadamy, no. Daj mi zajechać zjeść coś.
Paweł przyjedzie taki z Białegostoku. To dzisiaj woził mnie.
A gdzie ty dzisiaj jeździłeś?
Wszędzie jeździłem. Sprawy załatwić.
A w związku z tym festynem, tak?
No.
Aha.
Ech. Ale już zapięty na ostatni guzik.
Wszystko, tak?
Tak. Jutro cztery ciągniki i po koszeniu estradę, ten, przyjeżdżają postawić estradę. Podłogę inaczej będą robić.
To oni od rana będą to robić.
No. Na dziewiątą przyjadą ciągniki. Po dziewiątej, na dziewiątą przyjeżdżają ciągniki. Cztery sztuki. Koszą trawę i od razu będą zabierać.
Mhm.
Bo to takie kosiarki, że wiesz.
A, ja wiem, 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 no. Że zbiera, zbiera trawę, no.
No. A tam będzie stał samochód i tam będą wyrzuciłeś kubkę i będą na samochód i pojedzie. No razem. I co?
Gdzieś tak pół do dziesiątej przyjeżdżają już, wiesz, ciężarowe samochody z podłogami, ze wszystkim.
Aha. To ty musisz już...
I tam będą mieli, wiesz, i wkręty, nie wkręty, wiesz, wszystko będą, i wkrętarki będą mieli, bo, wiesz, musieli podłogę poskręcać, belki będą.
No tak. No to ty musisz... To ty musisz, Krzysiek, tam od rana już być.
Tak, tak.
Pilnować tego wszystkiego. To ty jutro zajęty jesteś cały dzień.
Cały dzień.
Od samego rana.
Od samego rana.
Dzisiaj nie będziesz spał.
Co?
To zrób taką, taką listę, czego dopilnować.
No?
Zrobisz?
No?
No. A posiłki o której będą wydawane?
Co?
Posiłki. Po, posiłki o której będą wydawane?
Podpisy. Posiłki?
No.
szesnasta.
O szesnastej, tak?
Tak.
I co będzie o szesnastej?
Eee, świnka, świnka, kurczak, świnka, wołowinka.
No ale to u niego trzeba płacić.
Nie.
Za darmo będzie wszystko?
Za darmo. Wszystko.
Wszystkim?
Eee, wszystkie.
O kurde. Ja myślałem, że to u niego trzeba płacić.
I jeszcze cztery samochody będzie.
Z żarciem, tak?
Co?
To cały plac samochodów żarcia.
Tak.
Aha. A tańczyć gdzie? Na ulicy?
Ale co?
A tańczyć gdzie? Na ulicy?
Nie. Tańczyć będą tam, a samochody będą tam pod, stali pod tym. Jak się nazywa? Pod, niektóre będą pod e, z tą budynkiem czerwonym. Tam stali.
Aha. Aha.
Tam będą się podłączać, wiesz? Bo, tam, bo to pod siłę muszą.
Ale jak... Ty, no a jak komuś się zachce, no, po ciężkiemu?
A to kibli będą.
Będą, tak?
Będą. Stoi, stoi, stoi.
A pap-, ciekawe, czy papier będzie?
W, w kiblu.
Będzie?
W kiblu. Rolki.
No a, a jak nie będzie, zabraknie.
Będzie, będzie, będzie. Będą dołożone rolki.
Tak?
Tak. Będą dołożone.
No bo to wiesz, jak tyle żarcia, to tu będzie sranie na potęgę.
I będą wy... Będą cztery kible, nawet pięć postawione i będą w środku toalety. W toalecie na boku wisieć rolki papieru. A kto chce, sobie rękę weźmie, rolkę papieru, oderwie, podetrze dupę i...
Aha. No tak, no.
Co ja będę podcierać dupę?
Ale jeszcze, no nie mogę się nadziwić tego podwórka. Patrz.
Co ja, co ja będę podcierać dupę komu?
No a co, ty klozetowy?
No.
No, toż nie.
Każdy co, jak tobie się zachce się po ciężkiemu zaniesz, siądziesz i załatwi się wszystko.
Ciekawe, czy duże pojemniki w tych, w, w tych kiblach.
No co? Jak to i to i to będzie, co wiesz, co?
No to ile tam wejdzie tego? To i to i sporo wchodzi?
Tam sporo. Tak.
Gliny?
Co?
Gliny?
Sporo schodzi.
Ale podwórko to naprawdę. Jestem w szoku, ty. Takie duże podwórko. Już nie, ben, już nie będą mówić dżungla. No, już teraz o, zobaczcie. Elegancko, jak wykoszone. Dobry człowiek ten, co ci pomógł.
No.
To po...
Ja poszedłem do kierownika. Zaraz poznał mnie.
Tak?
Z firmy. O, Kononowicz. Ja mówię tak. Co chcesz? Ja mówię, daj Jednego do mnie skoczyć.
Jednego szybkiego.
Szybkiego. Bierz Białorusinę. Ja mówię, no chodź. A ile dasz? Ja mówię, tyle, ile chcesz, to dam. Powiedział cenę. Ja mówię, dobrze. Nie będę mówić na kamerze jak, ile.
Nie, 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 nie.
I wiesz, i od ulicy zaczął kosić. Chodnik pierwszy skosił. Później po chodniku chodził, to umiesz, zdmuchało. <clears throat> A później jeszcze maszyna jeździła, czy, czyściorka. I ulica już jest gotowa. Wszystko.
Mhm. No i dobrze, no to co?
Wykoszone już wszystko. Tylko jeszcze tam tylko trawa i już przyjeżdżają te podłogi.
Przygotowane. Jutro przygo- ostatnie przygotowania.
Podłogi, podłogi, podłogi. Będą, wiesz, legarki, podgarki. I nie, to żarty, ale legarki pod podłogę. To będą yy, nawet układać te takie betonowe, wiesz, żeby, wiesz,
No tak. O kurde, ale to ostro świeci jak.
wiesz, e, betonowe będą, wiesz, układać pod podłogę, żeby, wiesz, a później lekarki potem lecą
No a do tańca to gdzie tańczyć? Na czym?
na podłodze.
Na podłodze tej, tak?
Tak, to będzie wszystko zrobione.
Aha. To pełen wyk.
Estrada będzie za, zadaszone, do tańczenia zadaszone będzie.
To tak jak na rynku Kościuszki, coś takiego, tak?
Jeszcze lepiej będzie.
Jeszcze lepiej.
Jeszcze lepiej.
A ja pierdzielę. To ty dobrze... No masz ty chody.
Co?
Masz ty chody.
A co ty myślisz?
No to zaproś jeszcze raz wszystkich.
Zapraszam, zapraszam wszystkich na... Jak oczywiście pogoda będzie.
A co, jak nie będzie, to nie będzie?
Nie, jak yy, wiesz, będzie, ale wiesz, nie wiadomo, czy ludzie przyjdą. To zależy będzie, wiesz, wiesz od ludzi.
Przyjdą ludzie. Najwyżej do domu zaprosisz.
<laughs> I w domu będą.
I pod wiatę.
I, i tu będą tańczyć.
No i tu będą tańczyć, no.
No. Lublin do tyłu, Opla do tyłu. Tańczcie.
No. To z jednego te, też zatańczysz chyba, co?
Co?
Z jednego też zatańczysz.
Ale kto?
No ty.
Nie jednego?
Nie jednego będziesz tańczył?
No.
No tak, no trzeba.
No jeśli podaruję dla was,
Co? Komu podarujesz?
to mnie i na, tu, tutaj w domku będziecie.
A, tak?
Aha.
I, o, no to dobrze, to nie mów tego głośno.
A co ty myślisz?
No, no to...
A tak ręką to wiesz, mogę machać.
No, no toż tak. No.
O, jedną, drugą mogę machać sobie.
No a jak? Komary latają.
No.
Trzeba ganiać. No tu.
Kurczę.
No tu.
Eee, komar.
Gdzie komar?
Poleciał.
Poleciał, no.
No. Chciałem zabić, ale się nie udało.
No dobra, to co?
A te komary to diabelskie. Jak ugryzie, to bu.
No to cóż, no. No to czekamy.
No nie nakrzyczę, panie.
Liczmy tylko na, na pogodę, żeby pogoda była dobra. Nie, nie butelkowa. Bo jak taka pogoda, to butelkowa się mówi.
No, ja wiem.
No. Żeby słońce było, ale chyba ma być słońce.
Al, albo wodna.
Albo wodna, no.
U nas mówili na Warmii wodna.
Wodna?
Wodna. Tylko też zacznie padać, o kurczę, wodna pogoda. Kombajny już nie pójdą w, w ruch.
To dzisiaj, dzisiaj do wanny wleź.
Co?
Do wanny wejdź dzisiaj.
Wejdę.
No, wykąp się, przygotuj się, podgol się.
No.
Elegancko. Perfuma masz.
Mam.
No. Ty jako przedstawiciel tej ulicy szkolnej.
O, będzie ten, co e, kiedyś opisywał o dzielnicy Starosielcach. To ja będę dla jego pytania zadam.
On może wywiad będzie chciał z tobą.
Też ja z nim zrobię wywiad. Dlatego, że chcę wiedzieć, jakie pierwsze osiedle powstało w Białymstoku. A on już wcześniej mieszkał tu, to on będzie wiedzieć, to ja mu zadam pytanie. On też o Krzysztof się nazywa. Panie Krzysztofie, jakie pierwsze osiedle powstało w Białymstoku? Drugie pytanie.
To nie, zdra nie zdradzaj.
Jakie pierwsze...
Krzysiek, nie zdradzaj, bo on będzie, wiesz, przygotowany, a tak po co?
No.
Po co mówić? Nie mów.
No.
No, no i dobra, no to co?
Fajnie.
Cieszysz się, co?
No.
Żyjesz, patrzę tym.
A w poniedziałek może mieszkanie skrobię, farbę kupię, machoń.
Malować?
No. <laughs> Ta strona. <clears throat> Przemaluję.
Ale tutaj dużo nie trzeba malować. Tam tylko z góry trochę od, odchodzi.
Nie, całą polecam.
Całą?
Całą ściankę. I okno na białe wszystko.
No jak trzeba, to trzeba, no.
No.
Zawsze coś trzeba robić, żeby nie leżeć.
Rynnę plastikową założę.
Rynna by się przydała, bo cieknie z niej. Mi na, na telefon mi cieknie.
Co? Co mówisz?
Przydałaby się rynna nowa, bo mi na telefon cieknie.
No. E, zajadę do e, tych. Nie klepacz, kurwa. Krupniki. On tam robi.
No mówiłeś mi, opowiadałeś, no.
Tą, tę zdejmę. Wezmę. Drabinę postawię. Odchylę blaszki. Wezmę. Zawiozę tą. I wezmę. Pokażę, on mnie zrobi. Przyjadę, założę. I będzie ryna nowa.
A jutro co, koszulę nakładasz?
Tak.
Jaką koszulę masz?
Zobaczę, jak będzie ten. Mam i biało, i nie biało.
Białej to nie.
Zobaczę jakąś.
Jakąś ciemną.
No.
Bo jak na białą to muchy latają albo komary, pierdolniesz komara, będzie czerwona zaraz.
Ja wiem.
A mucha obsra i będzie czarna kropka.
Ja wiem.
No, jakąś ciemną.
No dobra, to i tyle w temacie.
No.
To pozdrów i zaproś ostatni raz.
No, zapraszam i wszystkich pozdrawiam na potańcówkę.
Będą autografy darmowe jutro?
Będą.
Zdjęcia również?
Zdjęcia będą płatne.
Nie, no na festynie nie mogą być płatne. No nie, Krzysiek nie.
Jacek tak.
Nie, Krzysiek.
Tak.
To ja nie przychodzę.
A co? Też chcesz zdjęcie?
Z tobą?
Tak?
Ja nie chcę z tobą zdjęcia, ale widzowie będą. Będą chcieli z tobą zdjęcia. I, pod, i autografy. Darmowe. Zrób jutro wyjątek. Dobrze, obiecujesz? No, mów szybko mi tu. Mów szybko. Mów szybko. Darmowe, tak?
No tak.
No i tym kończymy.
No.